No wreszcie, myślałam, że już nie przyjdziesz. Straszno tu. Ciarki chodzą mi po plecach. Przyniosłeś wino, jak cię prosiłam? O, dziękuję, już nabrałam odwagi.
Pokażesz mi teraz młyn?
A jakże? Obejrzysz sobie wszystko do woli.
W takim razie pani przodem.
Może nie powinnam tam wchodzić. Jeszcze mi się nowa sukienka pobrudzi.
Nie ma strachu. Wiedźmin znajdzie sposób i na to.
Patrz, że leziesz, matole.
Co jest?
W starym młynie znowu straszy.
Ta. Trzeba by Wiedźmina ściągnąć albo magika jakiego.
Jak są potrzebni, to nigdy ich nie ma. Ech, poczekamy, zobaczymy. Potwór nie zając nie ucieknie. Racja, nie ma co narażać ludzi.